Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj robimy jak najszybszy speedrun. Próbujemy przejść grę. Myślę, że y, y, to nie zrobimy tego w jednym odcinku, bo y, nie wiem, czy ja wam mówiłem, ale nigdy jeszcze nie przeszedłem Minecrafta. Dzisiaj y, w tej serii spróbujemy zrobić y, to. Mm, mm, pewnie wy już wszyscy przeszliście, ale ja jeszcze nie przeszedłem, więc yy, w tej serii spróbujemy to zrobić. Dobra, yy, oglądałem trochę poradników, więc no, znaczy, znaczy <laughs> wiem, że trzeba za, yy, zebrać drewno, aż taki głupi to ja nie jestem. Ale już przy zrobieniu portalu do Netheru już się robi mały problem, więc yy, najpierw trzeba znaleźć wioskę i na pewno y, kamienne narzędzia. Dobra, mamy trochę y, drewna. Robimy y, crafting i dobra. Y, robimy kilof. Szybko kilof. Y, rozwalamy tutaj dirta. Y, kamień, kamienne rzeczy i piecyk teraz są nam potrzebne. Oj, akurat w, no najlepsze miejsce po prostu. No kurde. Po prostu najlepsze miejsce do speedruna nam się wzięło. No nie mogę wyjść. Jezu. No akurat pod nami akurat nie było ee, kobla. Tu pewnie też nie będzie. Nie, tu jest. Dlatego nigdy nie wolno się kopać w dół, bo wtedy możesz wpaść do lawy, utopić się, albo do cave'a wpaść, gdzie jest milion zombiaków, więc na to trzeba bardzo uważać. Dobra. Yy, patrzę, ile kobla jest nam potrzebne. No z dwadzieścia chyba wystarczy, co nie? Dobra. Dobra, mamy dwadzieścia. Do góry się podbudujemy. Pyk. I jedziemy. Dobra, robimy piecyk. I robimy kamienne, kamienne, tak, kamienne rzeczy. Dobra, patyki. Robimy kilof, siekierę.
Dobra, zrobimy dwie siekiery, bo siekiery są przydatne. I zróbmy jeszcze miecz. Dobra, akurat jeden ten został, jeden kamień, więc na razie nam wystarczy. Drewno jeszcze sobie trochę zbierzemy. Dobra. Pięknie zbierzemy. Pam, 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 pam. Dobra, zebrałem trochę drewienka. To drewienko jak będziemy gdzieś w cave'ie albo coś, żebyśmy mogli się podbudować czymś. E, dobra, mamy owce. Się dla jedzonka i dla łóżka. Tylko nie wiem, czy ja zrobiłem tryb pokojowy przez przypadek. Ale jak nawet to y, przecież ten... To przecież mogę przełączyć. Ale chyba nie. <clears throat> O, patrzcie, lisek. Siema. E, szukamy wioski, szukamy wioski. A nie, jest normalny tryb. Szukamy wioski i cave'a teraz. Dobra. Wioskę tu to wątpię, żeby była. Bo wioska to może być wszędzie. Kurde. Ui. No kurde, no nie mogę znaleźć wioski. Ej, ja mam ciągle nagrywanie włączone, sorry. E, dobra, e, tu sobie zrobiłem, żeby mi się przepalało. Dobra, no nigdzie tu nie widzę wioski. Akurat nas tak zrespiło, że nigdzie nie ma wioski. Ej, patrzcie, akacja tu rośnie. Co to jest? Czekajcie, czy to znaczy, że tu jest gdzieś la, la, lush cave? Nie wiem, ale... Akacja normalnie, dobra, nie, nie ruszam jej. O, chyba widzę wioskę, już jest jakiś szlak. Taki, który zazwyczaj do wioski prowadzi. Jest, wioska. Dobra, dobra, musimy szybko obrabować każdy dom. Tu nic nie ma. Nic nie ma.
Tu też nic. Nigdzie nic nie ma. Nic. O, golem. Golema sobie zabijemy. E, oddajcie mi to. To moje. E, tu też nic. Pustka w tej wiosce. Ta wioska jest jakaś biedna. Ej, nic tu nie ma. Muszę wolniej chodzić, żeby mi jedzenie tak szybko nie uciekało. <clears throat> Kurde. Tam jakieś dziwne wyspy latające. Oj, przełączyła mi się szybkość, dobra. Jakieś dziwne wyspy latające, ale no kowala nie ma. Najgorszy seed na speedrun ever. Dobra, to chociaż sobie golema zabijemy. Kurde, czemu ten golem nie na cztery, nie bije na y, trzy bloki? Musiałem się na cztery podbudować. To jest jakiś mega golem. Dobra, dał cztery żelaza, coś z tego będzie. Dobra, łóżeczko. I ruszamy w dalszą podróż. Ej, ej, wiesz co? Zapomniałem, że w tych takich domach są yy, szmaragdy. A tu chyba więcej takich domów było, czy nie? Nie, chyba nie. Nie. Dobra, mamy dwa szmaragdy. Zobaczymy, czy oni coś tu... Cegła! Gościu, po co mi cegła za szmaragd? Dobra, ten był Janusz jakiś. Au, ła, ła, ła. O, jedzenie. To dobrze nawet. Zjemy sobie coś. E, chyba mam mie- mięsko, a tu widzę ognisko. To sobie przepalimy je. E, mamy tak, tu trzy mięska. O, upie- Au! Upiekło się wreszcie. Dostałem to jedzenie, dzięki, bo zaraz umrę. Jedno serce, lol. Dobra, musimy... O, jedzenie, jedzenie, jedzenie. Tylko żeby nie... Au, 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 tylko właśnie, żeby w nie nie wejść. Bo one kują. O. Au, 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 au. Dobra, mam ich trochę. <clears throat> Dobra, jak tu kowala nie ma, no to nie wiem, idziemy dalej w podróż.
Hmm. No idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. No nic tu. Dobra. <clears throat> Lecimy. E, cave, jest cave. E, tylko jest jeden mały problem. Czekajcie, muszę tą wioskę znowu znaleźć. <clears throat> Bo jest taki mały problem, że my nie mamy węgla. A, no wiecie, pochodnie by się przydały. O, już odrosło. Tylko zgubiłem tę wioskę. Ajajaj. O, druga wioska! Nie wiem, te, wy nie widzicie jej teraz, ale tu jest druga. Idziemy do tej i od razu widzę cave'a tam. Więc do tego sobie pójdziemy później. Na razie my nawet zbrojki żadnej nie mamy. Yy, aby nam się przydała. Kolejny cave. Już coraz bliżej. Dobra, idziemy do tej wioski. <clears throat> To jest dżungla? Nie, to nie dżungla. Ale ten. Tu bardzo dziwny biom jest. Trochę śnieżny, trochę... Trochę taki inny. Trochę normalny, trochę tajgowy, więc ten. Więc dziwny. Yy, dobra, mamy tu yy, o, dużo porzeczek. Znaczy, nie wiem, co to jest, jakieś owocki, mówię na to porzeczki. To są słodkie jagody. A, jagody, dobra, to są jagody. Jemy sobie słodkie jagody, bo są słodkie. Dobra, e, tu już musi być kowal. Bo że to jest taka... No, no żartujecie sobie, że tam... Nie, no najgorszy speedrun na świecie to będzie. <clears throat> Dobra, idziemy tu na górę. No co się gapisz? Pomógłbyś wejść. No żartujecie, serio, znowu nie ma kowala. No chyba sobie jaja robicie. Tak na dole też nie ma, to w żadnej wiosce już kowala nie ma, a ja tu lazłem na górę. O, jest golem chociaż. A. Nie. No chodź tu. Mikrus. <laughs> Dobra. Już nie żyjesz.
Ej, ale jak golem jest z żelaza, to go się nie powinno bić kilofem? Jak się wydobywa żelazo? Trochę dziwne, co nie? Dobra, mamy dziewięć żelaza. <clears throat> Robimy sobie z tego yy, kilof, siekierkę. O ile nam starczy. Siekierkę i wiadro, wiadro wody. Okej, wiadro, musimy sobie wodę wziąć i znaleźć jakiegoś cave'a, no bo potrzebujemy lawy, co nie? No gdzie jest ta woda? O, znalazłem tu nawet wodę, więc sobie weźmiemy. No sorry. Mm, zrobimy sobie wiadro challenge. Aj, nie... No, średnio się udało wiadro challenge. Okej, teraz dało radę. Yy, zrobimy teraz na dół wiadro challenge, ale najpierw muszę coś zjeść. Dobra, niech się odrodzi trochę nam życie, a ja w tym czasie się prześpię. Odrodzi nam się życie wtedy. Dobra, jest piękny dzień. E, jeszcze spawn pointa sobie tu zrobimy. Pyk. Mamy spawn point i dobra, robimy wiadro challenge. Hop. Jest! Udało się! Au, au! Ej, co ty zabijasz? Zły pies. Ej, nie, nie, zostaw! Zostaw mnie. Zostaw. O nie, słyszę zombiaki. Mam żela... Czekajcie, uciekam. Czekajcie, mam trochę żelaza, no właśnie nie mam. Wszystko wydałem, więc muszę żelazo wziąć. Bo muszę tarczę sobie zrobić, ale tu są zombie. Au, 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 au. Słyszę zombiaki, ale ich nie widzę. A no, wungiel, tak. O wunglu byśmy zapomnieli. O jednym z ważniejszych rzeczy teraz. Tylko nigdzie go tu nie widzę. Dobra, y, siemanko, y, no właśnie, y, nie mogę się wysłowić. Zebrałem trochę wungla, y, mm, trochę wungla, pochodnie zrobiłem i tarczę zrobiłem, więc teraz idziemy do tego cave'a. <clears throat> Mam nadzieję, że jakieś fajne łupy tam będą. Tylko nasz miecz jest taki słaby trochę. Ale dobra, olać.
Unikać tych jagód, bo wszędzie one są. Dobra, kurde, ciemno. Oj, co to? Ale mnie przestraszył. A to osadnik tylko był. Siema pająk. Siema zombiak. Oj, creeper. Musimy zrobić, żeby jakoś wybuchł. O, je, pół serca, jedno serce, jedno serce, jedno serce, jedno serce. Jeść, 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 jeść. Kurde, jagody, jagody, wszędzie one są. Czekajcie, muszę zebrać yy, to coś. Czy siano. Siano muszę zebrać, żeby... Yy, no, żeby mieć jedzenie. Dobra, mamy, mamy, au, mamy yy, chleb. I dobra, tutaj nie wiem, czemu są osadnicy. Po co oni robili sobie wioskę przy cave'ie, w którym jest milion zombie? Dobra. To jakiś trefny ten cave. A nic tu nie ma. A tu parę zombiaków było po prostu e, dlatego, że ciemność tu była. Czy tu jest jeszcze coś? No już tu jest za mało miejsca, więc tu po prostu w tym cave'ie nic nie ma, więc musimy znaleźć inny. Dobra, ale resztę zobaczycie w następnym odcinku. W następnym odcinku pójdziemy do cave'a, zbierzemy żelazo i postaramy się o portal do Netheru. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i y, zapraszam do zasubskrybowania i zostawa- zostawienia łapki w górę, bo przypominam, y, wbijamy pięćdziesiąt subskrypcji. E, e, no dziękuję za oglądanie e, i do następnego odcinka. Pa!